Cześć, witam Was serdecznie, Retro Szpunta Wam się kłania. Witam Was serdecznie, kochani, w odcinku, w którym to będę chciał Wam pokazać, czy też pokrótce zaprezentować Commodore Max Machine. Box, jak można zauważyć, swoje najlepsze lata ma już za sobą, jednak jak na swój wiek wygląda co najmniej dobrze. Warto w tym miejscu nadmienić, iż Commodore Max Machine został wydany w 1982 roku wraz z Commodore 64, będąc jego okrojoną wersją sprzedawaną tylko i wyłącznie na rynek japoński.
マックスマシーン。ゲームマシンの冒険者、シンセサイザーのプレイヤー、コンピューターの挑戦者。今、マックスカートリッジで変身する。コンピューターをおもちゃにするのは僕たちだ。フレンドリーコンピューター。
マックスマシーン。
Max Machine wykorzystuje tą samą architekturę co C64, ale posiada tylko 2 KB pamięci RAM, co znacznie ogranicza jego funkcjonalność. No i z tego też powodu w 1982 roku sprzedano tylko 50 tysięcy sztuk. Komputer w Niemczech nosił nazwę VC-10, natomiast w Stanach Zjednoczonych Ultimax, chociaż prawdopodobnie i tak nigdy nie ujrzał swojej premiery w tym kraju. Ze względu na swoje ograniczone możliwości i popularność bardziej wydajnego VIC-20, maszyna Max została szybko wycofana z rynku. W porównaniu z Commodore 64 Max Machine ma wiele różnic sprzętowych, w tym oprócz 2 KB pamięci w porównaniu z 64 w Commodore 64 posiada klawiaturę membranową, ponadto wyjście antenowe z dźwiękiem mono za pośrednictwem gniazda 1/8 cala, złącze zasilania i włącznik zasilania montowane są z tyłu, a jak wiemy w Commodore 64 znajdują się one z prawej strony. Ponadto brak portu szeregowego, co oznacza brak możliwości podpięcia urządzeń zewnętrznych, takich jak stacja dysków bądź też drukarka. Brak oczywiście pamięci ROM, no i oczywiście porty joysticka znajdują się po jednej sztuce z każdej strony. Płyta główna Max Machine to procesor MOS 6510 o częstotliwości 1 MHz, pamięć 2 KB plus pół RAM kolor, karta graficzna VIC 2, wyświetlanie w trybie tekstowym 40 na 25 znaków lub w trybie graficznym Hi-Res 320 na 200 pikseli w 16 kolorach, 16 kolorach ramek i 16 kolorach tła. Dźwięk to układ SID 6581. Warto wspomnieć, iż kartridże Commodore Max Machine są zgodne z C64, ponieważ C64 ma tryb zgodności z Max Machine. W sumie zostało wydanych 24 kartridże z grami i programami na Commodore Max Machine.